Witam Was serdecznie, jestem ezoja i przychodzę z krótką informacją na temat świec intencyjnych. Będziemy czynić w pełnię, pełnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, do dziewiętnastego grudnia do godziny dwunastej, czyli do południa, zbieram osoby chętne na intencje, jeśli chodzi o świece intencyjne. Będę działać, będę czynić, palić świece w Waszej intencji. Do każdego z Was podchodzę indywidualnie. Do każdego z Was podchodzę jakby osobno i, i skupiam się na Was bezpośrednio. To nie jest tak, że hurtem świece wkładam i się one palą, tylko na każdej świecy, a mam ich trochę już przygotowanych, i są, i jeszcze mam tam z tyłu za, za kartami kolejne, kolejne paczuszki, więc tych świec jest. Możecie przychodzić z jedną intencją albo i więcej. Na każdej takiej świecy z wosku naturalnego będę takimi gwoździkami rytualnymi, specjalnymi wyryć wasze imię, nazwisko, datę urodzenia. Wy wpisujecie, chęć wyrażacie zgody. Poprzez wpisanie się na formularz wyrażacie zgodę, żeby czynić w waszym imieniu. I jest to jednoznaczne, że zgadzacie się z zasadami panującymi tutaj w tym formularzu. I w formularzu jest taka informacja. Proszę wpisać swoje imię i nazwisko, datę urodzenia oraz intencję, w jakiej mam zapalić świeczkę. Intencja proszę, aby była w formie dokonanej, co jest bardzo ważne. Bez zaprzeczeń, na przykład ja wpisuję swoje imię i nazwisko, urodzona, datę urodzenia, jestem szczęśliwą posiadaczką pięknego domu przy lesie. I to jest w formie dokonanej, że już to posiadasz, masz i, i, i dalej będę czynić ja. Albo mm, ja wpisujesz imię i nazwisko, urodzona, urodzony, im, data urodzenia, jestem zdrowa i pełna sił witalnych. Nie, że chcę wyjść z choroby, albo ja chciałabym, nie ja chciałabym, albo chciałbym, bo możesz chcieć cały czas i całe lata chcieć, być w tej energii chci-, chciejstwa. Ja mam, ja posiadam, ja jestem w tej formie, żeby były wpisywane przesłania. Jedna świeczka to jedna intencja. Na zgłoszenia czekam do dziewiętnastego grudnia, do godziny dwunastej w południe. I, i ważne, aby była wpłata dokonana, dowolna, ile w duszy ci gra. Jedna świeca i jedna intencja. Tych przez intencji możecie mieć naprawdę wiele. Ile w serduchu wam gra i chcielibyście, żeby się realizowało. Pamiętajcie tylko, tak jak przy oczyszczeniach, nie jestem dżimem z lampy, że wy przychodzicie, płacicie, wymagacie i mam to zrobić. Nie. Bardzo dużo zależy też i od was. Ja tą świecą, tą intencją wspomagam was, by to szło w dobrą stronę i w stronę, którą powinno iść.
To nie jest robienie czegoś za Was, to jest ukierunkowywaniu energii w sprawach, na których Wam zależy i w którą powinno się dziać. Myślę, że to fajna jest sprawa, sytuacja. Każdy z Was um, jest jak jakby wyproszone, wymodlone i ukierunkowane bardzo mocno energetycznie w sprawach, na których Wam zależy. I to wypełnienie, wypalenie tej świecy jest takim uwieńczeniem, dopaleniem, taką kropką nad i zrobieniem, że od tej pory się już dzieje, energia pójdzie, będzie szło w Waszą stronę, w wasze, wasze intencje i wasze starania. I dalej, po wypaleniu, ważne, żebyście wy szli tą drogą, o którą tu prosicie. Nie, że czekacie założonymi rękoma, aż zacznie się dziać, tylko wy czynicie i sięgacie po to, by się działo i spełniało. Bo z... jeżeli macie siedzieć i nic nie robić, to lepiej w ogóle nie wysyłajcie, nie proście i, i siedźcie w stagnacji dalej. Jeżeli naprawdę chcecie zmian w swoim życiu, to musi to z waszego serca wypływać, musicie wierzyć w to, że zaistnieje. Ja wspomogę energię, żeby szła w odpowiednim kierunku, w odpowiednią stronę i za tym idźcie też i wy. Będzie wam łatwiej jakby, będzie wam w energiach przychylniej, będzie jakby z możliwościami, nowe możliwości się otworzą, nowe sposobności, e, sytuacje takie będą sprzyjające, żeby mogło się to wypełniać. Oczywiście u niektórych to będzie trwało dłużej, krócej, u niektórych to proces, muszę się najpierw jedno oczyścić, skończyć, żeby mogło zaistnieć to, o co tu prosicie w intencjach. Niemniej jednak wszystko ma swój czas, swoje miejsce i porę. To będzie przybliżeniem was do waszych pragnień, do waszych intencji. I niech się dzieje, niech się spełnia i wypełnia. Pod filmikiem macie formularz, zapraszam Was serdecznie do wypełnienia. Będzie to chęć wyrażenia zgody zaistnienia, by czynić w waszej intencji. Oczekuję też wpłat jakichkolwiek symbolicznych. Może być to przykładowe pięć złotych, dziesięć, dwadzieścia, niektórzy płacą i pięćdziesiąt, jeżeli tych przesłań jest więcej. Kwestia woli i, i waszego wewnętrznego czucia wewnętrznego. Tu nie ma żadnych, że musi być jakaś wpłata, jakakolwiek, aby, aby z waszej strony tylko wyszła energia, żeby mogła czynić. Żeby to było wyrównane i żadnych długów karmicznych nie było. Wszystkiego dobrego życzę. Zapraszam do zapisywania się na formularz i dziewiętnastego czynimy. Pozdrawiam Was, ezoja.